Witam widzów kochanych, zagramy sobie z Zołeczką na supporciku, bo już jakiś czas temu dostała zmianę, że jej W może dobić osoba obok niej, sojusznik może dobić i dostajecie, wyleci summoner spell i mi się wydaje, że Zoe jest ok na supporcie. Nie tak zawsze, że zawsze ją można wziąć, ale no w ciemno teraz pikowałem i w sumie dostaniemy wpierdziel pewnie na tym bocie. Ale jest ten set. W sumie to mogę podejść. Nie wiem, czemu oni tak daleko stoją. A mogę jakąś animację od seta zobaczyć ten wegar. Ja pierdzielę, widać, że rankedy na łeście to są. Nie wiem, gramy na Caitlyn Lux, ja walę. No, chciałem powiedzieć, że fajny zasięg mamy, ale oni też mają fajny zasięg. Co to jest w ogóle teraz grałem na tej solo kolejce na Susa, na Seta, Miś. O, ta Caitlyn trochę mnie martwi. Ja Yuumi zbanowałem. Bo ja Yuumi nie chcę grać, jak gram Zoe, bo to jest jeden minus target do bąbelków. Tylko pytanie, jak ja gram Zoe, to ja myślę, że level 1 ona ma popierdzielone z tym E. Tylko nie na Caitlyn <laughs> Lux. O!
More to life than chasing glory, Ezreal.
Bijej, dobijaj.
Brilliant.
Jak nas mocno nie spokują.
I have all the evidence I need.
Ma naładowany pasywek. Przez raz tam zawsze będzie farmić, nie? Tylko problem jest taki, że jaki tu jest kill potential na tej linii. I czemu on tak ligę cicho?
Because Zoe changes the rules.
Czekaj, no ligę tylko ten. Pingowańska jest mnie już. Ten Ezreal już pisał, że fyfy, bo Zoe piknąłem na supporta, więc... To nie jest tak, że cokolwiek bym tu piknął, to ciężko byłoby na tą linię.
As expected.
Plus... Może dobiję. Więc na Gangersa trzeba czekać. Flash E moim zdaniem też może robotę zrobić, tylko że ona ma cleansa ta Caitlyn. Ach, to nie chwyciło jej. Mogę warda tam dać. Mam W.
Going somewhere?
Serio przefleszowała przez ścianę? Dwa flesze poszły. No, na to dużo nie mogę zrobić. Kurde, jakbym wziął tego flesza, no ale w tym trapku nic nie można zrobić. Szczerze, jakby Jarvan tu nawrócił? Nie, no pewnie też by nic nie zrobił. Oni mają summonerów. I Volibear nie ma summonera. Spingowałem Volibeara? On też był flash przez ścianę. W sumie jakby Volibear nie sflashował, to bym przeżył raczej.
Who's around?
Bo nie mają Ignite'a nawet.
An enemy has been slain.
Kasę dostałem, to jest najpiękniejsze. Dobij Ezreal. A no, Ulung. Co to belcik? Piękność.
Guess I'll keep it.
Pinka dadzą.
Wanna go to some place, place, place.
Unplayable lane. Aha, no bo to jest Caitlyn Lux, nie pisz tak Ezrealku. To nie jest moja wina. No nie wiem, czemu te bąble nie siadają.
I hope this world survives. I like.
Boom. Headshot.
Nie no, nie ma Caitlyn summonerka. Ale wyczułam tutaj Volibearka, jeśli mam być szczery. No i nie żyje.
Killing spree. An enemy has been
Kurde, nie ma komba?
An enemy has been slain.
To mi się podoba.
An ally has been slain.
Dalej ja bym leciał.
You have slain an enemy.
Ej, no nie było tak źle. Dużo tych obrażeń robię. Jak to summoner spellem będę ogarniać jeszcze? Że w ogóle będzie dobrze, idę po flasha. A czemu ten flash jest tak daleko? A, Caitlyn już idzie, nie mogę, nie pozwoli mi to Lux. Szkoda, to mogę do kilka zostawić, ale tu jest oblodzenie, widzę. Nie ma many też Luxia.
An enemy has been slain.
As expected.
No już nie chciałem ryzykować, naprawdę. Ej, nie, no powalone jest, przecież te W tyle bije. Ej, on co chwilę summoner, bo jeszcze jest dwóch typów na linii. No i gościk na linię, żeby wrócić? Ale Jarvan ładnie zagrał, nie? Na tej wymianie. Cofamy, tak? Dobra. No i ładnie było. Lux nie miała many, Caitlyn się podnieciła i umarła. Ja zaraz mam dwa kilki, ja mam dwa kilki. Ja będę teraz przecież oro takie robić, ale idę w but. Nie, buta nie mogę. Kurczę, co ja gram tego buta z tego. No to full AP chcę zrobić, to tak muszę zagrać. I zmienić ten na trinket i pinkę mogę kupić, okej. I ghostować na linię? Zobaczymy, może przyghostuję. Nie no, bardzo ładne te wymiany były i mi się wydaje, że te E robi robotę jak na supporta. Tylko trzeba tym trafić, no to jest różnica. Szkoda, że na taką linię paskudną gramy, Caitlyn Lux, ale na razie mi się wydaje, że to nie jest wcale tak słabe. I te W jest co chwilę z tego co widzę na tym bocie, ale nie wiem, czego to zależy. Bucik już wszedł, bo teraz dużo kilków było. Uważaj, Ezrealku, bo tylko wizję tu chciałem wyczyścić. No chyba, bo oni tu wizji dalej nie mają, nie? Więc Ezreal se może farmić.
Dark. I want more colors.
Poromową trochę, mimo że mi się wydaje, że wygrywamy teraz. O, czekajcie, mnie widać. Teraz mnie nie widać. Tańcz tu wizję ma. A, będą do topa będą dajwować. Ajajaj. No tu było, też mogą się bać tutaj stać. No, nie dajwuję jednak. No to Ezrealku to sorry, ale...
An enemy has been slain.
Powinna nie żyć, ale dobra.
An enemy has been slain. Shut down.
Gdzie jest ten? Zesmajtował mnie. Kurde, jakby Jarvan był bliżej. Jarvan musiał chyba kółko zrobić, żeby agro stracić zwierzę. No ale i tak to wyszło okej, moim zdaniem. Nie będę mówić. Trochę stwierdziłem to combo początkowe, ale cały błąd był na tym, że Ezreal tyle HP stracił. To darmo. No ale ja też trochę mnie na linii nie było, ale no chciałem coś innego zrobić na mapie. Bo Ezreala teoretycznie można zostawić z tyłkiem samego. Ale z tymi summonerami to jest tak super, ja mogłem po flesza pójść, ale myślałem, że wezmę flesza, że rzucę Ignite'a i wezmę flesza nawet na tej RC, ale tak się chyba nie da zrobić. No moje Zoe Mechanics nie są takie dobre. Ale ja obrażeń jestem w stanie wypierdzielić jako support. To jest to samo co Lux, tylko że wiecie. Ja nie wiem, tak mi się wydaje, że jeszcze więcej bije. I robię to samo co ta na midzie. O, pół HP nie ma koleżanka. <laughs> Nie mówcie, że Talia idzie, jak pinka czyszczę. Boję się, bo jak Wolibera znajdę, to jest dyntka. Dobra, Talię widzę. Nie, ruszył się.
Rampage.
Chemtank. Tak, nie trafiłem.
You have slain an enemy.
No Letto zabił, nawet nie ja chciałem. <laughs> Wypierdzieliło tą talię. Idę, idę. Bez flasha to nic nie zrobię chyba.
I should come here every millennia. I like it!
You have slain
Fajnie ją wypierdzieliło.
an enemy has been slain.
<laughs> Biedna jest ta Lux, naprawdę. Oj, Sett na Susa zabija. Sett w ogóle ma jakąś dominację na topie. Co to jest? Czekajcie, jest tutaj wizja? Nie, nie mają. A nie wiem, gdzie miałby być ten Volibear. Tutaj chyba jedynie. A chcesz, żebym tak zrobił? No w sumie dobrze myślisz. Ja bardziej patrzę, myślałem, że z Tribusza będzie misiu, bo tam tylko tam go nie widzieliśmy. No ale Jarvan robi robotę w tej gierce. Dobre linie wybrał, bo Sett sobie chyba sam poradził w ogóle.
Has destroyed a turret.
Nie no, idę w Ludena, tu nie można nic innego złożyć. Mam 10 staków na Medjay. A ja to stracę zaraz, na Zoe gram.
No tak szczerze, to jest to, co mi się wydawało, że to jest to samo, co nam idzie tak naprawdę. Levelu on trochę mniej, co prawda, ale... Czy Zoe aż tak levelów potrzebuje? Za mało gram tym czempionem. Na pewno potrzebuje, nie? Ale... Chociaż to tak nie rośnie, 30 obrażeń to na tym Q rośnie. Aj. Nie udało się trafić. Ja wolał roamować się z nimi tutaj na bocie bawić. No pół HP jej zabrało. I na bocie jest dużo ciekawiej, jeśli chodzi o te kąty z tymi bąbelkami i tak dalej, niż na midzie. To też trzeba przyznać.
Unstoppable.
No i bo pod wieżą są. No ale coś czuję, że ta gra... No mają niby Nasusa, ale nie widzę, jak oni by mieli to jeszcze tutaj pograć coś. Teraz tylko my możemy strollować tak naprawdę. No nie, jak oni tam pod wieżą chcą stać. No Ezreal ma free linię, no to nie wiem. Ja bym chciał Ezreala na Caitlyn Lux powygrywać, ale to Jarvan już tutaj swoje zrobił.
Every day, every season.
Teraz wizja głęboka tylko i...
And begin something new.
Pewno jakaś Zonia jest <laughs> pod wieżą. No powinien grać naokoło tego Jarvana. No to też na bocie można się pobawić, widzę. O.
Killing spree.
Jeszcze sklizowała, nie poczekała na Ignite.
Killing spree.
No tego trzeba uważać, bo może zerkować. Mnie w konia zrobić. Dżunglę Blitz się w ogóle chyba nazywa. A chyba zbanowali mu. Sobie zobaczę sobie jego konto. Bo może gra tym Blitzcrankiem w lesie i się nauczy.
Your team
Nie, no teraz będę mieć swój power spike, więc... Ten build jest ten power jest jak najbardziej wskazany. O!
has been slain.
No, tak chyba Champion Defeat trochę w tej gierce. Ale śmieszna ta Zoe. Bo nigdy jej nie widziałem, ale tylko słyszałem o niej i też mi się wydawało, że to nie jest takie głupie po tej zmianie, że ona nie musi dobijać.
What's fun around here? What about over there?
Rampage.
Ojej, ojej.
Your team has destroyed a turret.
My team wants to host, też widać, że rękawiki. No te obrażenia są paskudne, no naprawdę. Te obrażenia są paskudne. I nie widzę żadnej różnicy pomiędzy midem sfidowanym a supportem.
A, <laughs> misiu już podskakuje, widzę.
Enemy has been slain.
Dobra, ghosting.
Rampage.
Hand tank. O kurde. Hidden combo na tym. I flash, into flash, wszystko jest naraz. <laughs> To jest zawsze śmieszne, dla tych summonerów ma tyle.
Dominating.
No, pograny. Close. SK3, bo oni wygrywali na tym bocie, bo zintowałem, no ładnie mnie złapali. I potem po prostu Caitlyn nie miała flasha, bo zużyła flasha na tego killa i dostała killa, to też ją pewnie bolało. No i potem Jarvan przyszedł w sumie i to wszystko. Idzie piesów. Aha, chwycił mnie za mordę, nie, zostaw mnie. No, na tym slowku to się nie da dodżować w ogóle. Nie, no tak chciałem tylko tą zobaczyć, tą Zoe, więc wrzucę ten odcinek, bo zabawne nawet to było na tym bocie. I te komba z Jarvanem mi się podobały. No jak S konektuje, to są chore obrażenia, bo to może też wasz sojusznik, nie? Wasz AD carry może to sprokować. Więc pick na pewno do przetestowania dla kogoś, jak lubi.